Witam. Dzisiaj chwilkę chciałbym zastanowić się nad takim pytaniem i odpowiedzieć, co według mnie jest, jak według mnie powinno się siać ogórki, a konkretnie czy ogórki wysiewać lepiej wprost do gruntu, czy lepsze są z rozsady. Tak więc tutaj mam rozsadę, którą przygotowałem 2 tygodnie wcześniej. Po 2 tygodniach, proszę bardzo, jak ładnie ogórki rosną. Dzisiaj mamy połowę maja, czyli na początku maja wysiałem nasiona. Tutaj mam cukinię i tutaj ogóreczki. Proszę bardzo. I teraz tak, jakie plusy rozsady? Jak widzicie, tutaj większość z nasion, duża większość, bo po dwa, po trzy czasami wysiewałem, do jednego pojemniczka wykiełkowała. No i ładnie szybko rośnie. Oczywiście doświetlam to, ale tutaj mówię, 2 tygodnie doświetlania to jest bardzo niski koszt. Czyli tak, plusy to jest tak, rozsada jest bardzo ładna. Właściwie 100% wykiełkowała. Nie ma żadnych strat. Druga sprawa, teraz 2-3 dni ją zahartuję i szybko wsadzę do gruntu, czyli te ogóreczki będę miał szybciej niż jeżeli bym sadził nasiona bezpośrednio do gruntu. Następnie nie wszystkie nasiona w gruncie wysadzone bezpośrednio do gruntu od razu wykiełkują lub w ogóle wykiełkują, dlatego że no wiadomo, różne są czasami wiewiórka, inne jakieś wiewiórki, czy inne jakieś zwierzątka, czy nawet szkodniki, które bardzo lubią nasiona, mogą się nimi zaopiekować. No i później będziemy musieli dosadzać. Druga sprawa, warunki atmosferyczne. Tutaj wiadomo, jest ciepło, osłonięte od wiatru, od deszczu, czyli warunki kontrolowane. Na zewnątrz no nie wiadomo, czy będziemy mieli ładną pogodę, czy może być ulewa i na przykład w nocy może znów być chłodno. I wtedy nam się ten cały czas proces siania do gruntu bezpośrednio nasion ogórków opóźni. <clears throat> Także jeżeli chcemy mieć po prostu ogórki szybciej i mieć pewność, że po prostu nie będziemy musieli dosiewać, że wykiełkują, także zachęcam wszystkich, żeby zrobić po prostu sobie rozsadę.
Rozsada jest bardzo łatwa do wykonania. Nie ma zbyt dużych problemów. Ja mówię, no ja tu akurat mam LEDowe lampy, ale wystarczą właściwie nawet zwykłe fluo, żarówki o mocy światła dziennego, jakaś tam oprawa, lampa i tyle. I można sobie je śmiało wyhodować. Także nawet na parapecie podejrzewam też nie będzie problemu. Nie? Ziemi użyłem zwykłej, kupnej, takiej najzwyklejszej kupnej doniczkowej ziemi. Wysiewałem po dwa, czasami trzy ziarenka. Tu mam kilka odmian. Ogórek chiński, amerykański, polski krak i tu mam polski śremski. Amerykański to nie Muncher, nie wiem, czy to jest amerykański, on się równie dobrze nadaje do przetworów, jak i na sałatki. Ma bardzo mało pestek, także jeżeli go, i dosyć długi rośnie, jeżeli go zerwiemy wcześniej, idealnie będzie do słoików na ogórki kwaszone. Natomiast chiński, bardzo stara chińska odmiana, ponoć kilka, z 2 czy 3 tysiące lat. Su Long, Su Long, czy Soju Long. Bardzo smaczny ogórek, mały pestek. Niegorzki, typowo właśnie na mizerię, typowo sałatkowy. Także zachęcam wszystkich do robienia rozsady ogórków. Co jeszcze? Nawozić w pierwszym tygodniu nie musimy, dopiero jak już zaczynają się tutaj te listki właściwe pokazywać, czyli w drugim tygodniu. Zwykły nawóz, nawet taki z Biedronki, rozrabiam z wodą w ostężeniu 1/2, 1/3 dawki zalecanej, czyli tak delikatnie bardzo z wodą, troszeczkę nawozu, żeby troszeczkę je podgonić, zanim wysadzimy je do gruntu. Także po 2 tygodniach one już właściwie są gotowe. Dzisiaj je wyniosę i zacznę proces hartowania. Pogoda ma być pochmurna przez najbliższe 2-3 dni, czyli akurat za 2-3 dni już wysadzę do gruntu i one powinny przyjąć się bez problemu. No niektórzy twierdzą, że powinny być małe te doniczki, te multiplaty, inni, że większe. Ja mam to dosyć duże. Te doniczki, te cele, jak to się mówi, i nie ma nigdy problemów, nie? Także nie uszkodzi się systemu korzeniowego. Niektórzy twierdzą, że powinien być malutka ta doniczka, dlatego żeby ten system korzeniowy ładnie się rozrósł i wtedy wraz z systemem korzeniowym całym delikatnie wyjąć i wsadzić, żeby po prostu nie naruszyć tego korzenia za bardzo, bo one nie lubią. Ale ja mówię, no tu też w tych doniczkach, przy takich ogórkach ten system korzeniowy jest też bardzo ładny już, także delikatnie, delikatnie je po prostu wyciągam, robię dołek, daję trochę nawozu organicznego w granulacie, czy na przykład obornika takiego granulowanego, czy nawet dobrego przekompostowanego. Mieszam ziemią, sadzam ogórki i nigdy nie ma żadnych problemów. To było na tyle. Trzymajcie się.